Kolejna część kultowej serii na moim kanale. Śmiejesz się, puszczasz wideo od początku. Część siódma. Pokazałem 8 palców. Teraz jest znacznie lepiej, więc jeśli się zaśmiejemy. Film od początku i może trwać 6 godzin. Dajmy sobie czas. Wiedziałeś, że nagrywam.
Any last words?
To ostatnie słowo.
None.
Na pewno nie rzuciłeś tam monitorem tak. O, dzień dobry, buziaczki od jakiegoś ziomeczka. Trochę się rozkojarzyła.
Who that call my come here, mama, get some sugar.
Nazywam się Brenda, a tak się witam z moim przyjacielem, tak mówimy sobie siemanko. Czekajcie na to. No pokaż. Jedną osobę mi pokaż, która tak się wita z twoim znajomym. Ze swoim. O nie! Taki trickshot spod kolana. Słuchajcie, ostatnio na budowie, jak skręcałem meble w nocy, zabrakło mi prądu. Okazało się, że nie mam pod ręką latarki. Gdyby nie pakiet internetu od Play, no i w sumie moje szybkie działanie, mógłbym tak naprawdę zgubić się w domu. A tak to wpisałem sobie w internecie szybkie sposoby na latarkę i to chyba ze stresu, bo ostatecznie przecież zapomniałem, że mam latarkę w telefonie. Także dzięki Play, bo przy okazji się zorientowałem, że przecież mogę korzystać z latarki w telefonie. No to było logiczne. I jeszcze przy okazji znalazłem taką. I to z Playa. I też działała. A jeśli wy chcecie mieć pakiet 100 GB internetu do końca roku, no to oczywiście musicie być nowym klientem w Play. I możecie doładować konto dowolną kwotą oraz włączyć promocję w aplikacji Play24. I dzięki temu zyskacie 100 GB internetu do końca roku. No chyba warto, nie? Także korzystajcie, mistrze, i pamiętajcie o tym, żeby mieć latarkę przy sobie. Czy w telefonie, czy taką. Nawet w Halloween. Uuu. Dzień dobry, panie Karpiu. Proszę iść pływać dalej spokojnie. Do widzenia.
Oh, fuck! Oh my god, it just jumped back in the fucking boat!
Wrócił na łódź, to jest twoja złota rybka, pomyśl życzenie, typie. Dobra, mierzymy gorączkę. Jest w porządku. Ja panu też zmierzę przy okazji. Jest okej, może pan wejść.
Show your baggy fit, then show what's underneath.
Takie zadania. No. Co jest underneath, no?
So here we got the AT-AT, pretty good set, 1,267 pieces, 6.
Także jeśli jesteś fanem Star Wars, to doczekałeś się. Mamy granat, który prawdopodobnie te kobiety siedzące na Facebooku, czy Instagramie, czy innym TikToku, musisz nacisnąć, ty. Odbezpiecz. A, trzeba podpalić. One nie wiedziały jeszcze. A w tym granacie masz pełne gacie. Otwiera się. Jeb, kobra jak z hentaja wyskakuje, ty. Mamy kręcenie jakiegoś materiału. Na zdrowie.
Na zdrowie. Czajcie, ale kombinacja ciekawa. Zawsze bądź przygotowany. Mhm. To są żelki Haribo! No nikt nie oszuka konesera żelek! Nie śmiej się, Karol. Było blisko, ja nie dam się...
Baby, you have to choose a number between 1, you get 50 euros.
Kochanie. Okej, 50 euro albo gąbka do mycia naczyń.
If you choose the wrong one, you have to wash the dishes, okay?
Naprawdę.
I promise.
Na paluszek. Jeden.
Ah, you lost.
Niesamowite zwroty akcji, nieoczekiwane.
How I would react to getting robbed.
No, jak to jest zareagować, kiedy zostaniesz okradziony?
My wallet?
Mój portfel?
Yeah, I can get my wallet.
Mogę dać ci mój portfel.
Just.
Złodziej na pewno by poczekał. Trwało to około 12 sekund. I nie dość, że straciłbyś portfel, to pewnie już po drodze życie. Słuchajcie, w komentarzach legendy głoszą, że kiedyś się zaśmieję z tych filmów. Co to, wieloryb żygał? O co tu chodzi? No żygał. Ogromna mewa prank! Oczywiście, że tak.
Who is that?
Kto to jest? To ja! Pokazuję swoją piosenkę.
Really?
Naprawdę? Tak.
Wow.
Wow. Ładnie śpiewasz.
Terrible.
Jest potworne. Co? Panie ojcze, tak nie wspierać swojej córki? Nie wiem, dokąd ją wiozłeś, chyba do Lewiatana na zakupy. Albo do... oddać ją. To jest brak szacunku dla swojej córki. Jo to dupie, ale prank na spuchniętą rękę. Coś mi się stało w rękę. Co się stało? Co się dzieje z twoją ręką? Wcale się nie zorientowała mama, że to obca ręka faceta. Jeszcze ta lepa na koniec. Okej, będzie miała pranka, że śpi z samą sobą. Ale to musi być straszne uczucie. Wstawaj, o Boże, to ja. Tobie też zrobię zdjęcie, nie spodziewałeś się tego, co? Mamy tutaj doga dogińskie. No. Na co czekasz? Spokojnie czeka. To jest pozycja do łapania kaczek. Proszę pozbierać mojego węża. Panie wężu, proszę. To jest boa dupiciel. Mogłabyś złapać tego węża i po prostu go... Gościu... Mógł to zrobić, ale zrobiła to ona za niego. Parząc kawę ze Starbucksa dla innego gościa, wyszła i mówi: węże do wody! Wchodzi baba do windy, a tam wąż myje nogi. No i wszystko. Jest wszystko okej, ja się wężów nie boję. Mamy ziomeczka.
兄弟们，当遇到这种大 个子的时候，一定要不要使用蛮力，一定要 使用技巧。
Jak pokonać większego gościa? Nigdy nie używaj siły.
掐你脖子的时候，双手往上推，大个子的下盘部位，咱们抱他的腿。
Możesz złapać jego nogi, powalić go, a on się nie rusza, tak?
给 大 家实战 来一次。
Zobaczmy, jak to działa w praktyce. To są nieoczekiwane momenty i dlatego oglądam te filmy, bo legendy głoszą, że się zaśmieję. Nie zaśmieję się na tym filmie. Na tym akurat tego nie zrobię. Chodź baba do windy, a wąż myje nogi czy nie myje nóg? Okej, do widzenia.
Run, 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 run.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. A, i że na piętrze niżej albo na samym dole prawdopodobnie... Albo już będzie z innym facetem, ty. Jedyne, co mi się nasunęło. Nie wiedzieć dlaczego! Coś tu złego się wydarzy. Okej, czyli idziesz aż do windy i będzie a. Albo nigdy z tej windy nie wyjdzie, ty. Czyli ona po prostu wysiadła piętro wyżej. Nie psuj, nie psuj challenge'ów. Niespodziewanka.
And I can prove in 5 seconds that the Earth is flat using a simple experiment.
No, ziemia jest płaska. Dawaj.
Pay attention. So if I take a bottle of H2O, water, and I pour it on the ground, watch what happens.
Mhm.
You see that? It stays there, it doesn't move.
Ziemia jest płaska.
But if I take a round object like a basketball and I pour the water on that, what happens? The water falls off. Why? Because it's round. So if the Earth is round, how come the water doesn't all fall off?
Ziemia jest...
Well, the answer is because of gravity, obviously.
Okej, czyli wylewam na ziemię i jest...
I mean, this whole video was a joke. The Earth isn't flat, duh.
Max Sanowski, gościu, jesteś przekopany przez wszystkich idealistów.
But now that I have your attention, I want to show you my dance move.
Szansa na złapanie morderczej owcy są małe, ale nigdy zerowe. Mordercza owca. Ona nic nie żuła. Co? Pies wyszedł na dwór i nie zdążył zamknąć drzwi. Za sobą. Nie przyszedł, kiedy go wołałam. Ją wołałam, ja. A tu krowa w salonie. To no... Przyprowadził jej krowę, no o co chodzi? Zabawa. Od teraz najlepsi przyjaciele, pies z krową, okej. Czyli, oj, widzę, że z północy zawieje, ta piłka... Nie chodziło o piłkę, tylko o bramkę. Okej, no przecież to oczywiste, więc proszę bramkę przywołać na swoje miejsce i kontynuować mecz futbolu. Nawet trener wstał, mówi, to tak nie będzie, że bramki same chodzą po boisku. Przepraszam, muszę pierdnąć.
I said, excuse me.
Powiedziałem przepraszam.
I said, excuse me. Ballerinas can fart too, you know?
Ale pierdłaś.
I think the pool's a little full.
O kurde, wylewa się z filterka.
Let's see.
Czy to woda? Za dużo wody. Zobaczmy, co tam się dzieje. No jest dużo wody.
Yeah, that's pretty full.
Tak, bardzo padało.
Shit! Fuck, I'm gonna get the yard wet.
Czy... Zaleje mi całe...
Shit.
Johnny, can you pass me a chocolate?
Nie spodziewałem się, że całe zalane ma.
Yeah, sure.
Okej, czy możesz dać mi kawałek czekolady? Dominowe czekolado. No, <laughs> dominowe czekolado to nie było zaśmianie. Dominowa czekolada. To było purknięcie. Thanks.
Thanks.
Tyle mam do skwitowania. Okej, mordo, czemu trzymasz go za... A to pies. No piękny miał sweterek, o co chodzi? Okej, stempel, japoński stempel. Mam taki. Faktycznie działa.
It works!
Działa. Czyli Japończycy korzystają ze stempelków. Tam jest kot. To musi być kot. Tylko kot wejdzie do takiej szuflady. Nie pies.
Hello?
Halo?
What are you doing, little sweet?
Co? Co ty robisz?
Huh?
To opos! Czy shop prać bardziej?
You want me to pet you?
No, nie spodziewałem się. Zamyka się. On ma tam po prostu swoje legowisko.
Come on back out.
Śpi tam już na zawsze.
Hey, girl.
Dokarmiaj go tylko.
What are you doing?
Żeby tylko tam nie srał. Sam wychodzi? Wychodzisz czy co? Ale jest słodziutki. Ale one są dziko chowane. Trzeba uważać, żeby cię nie... O, zostaw mu wąsy. Będzie wycinanka. Oj, coś strzeli. Możesz wolniej? Odwracasz, uderzasz już. Co ty robisz? Tu się coś złego wydarzy. Jestem przygotowany. Prawie trafiłem, ty! Musiałem to zrobić, bo to są te momenty, w których czujesz, że masz power. Nie dałem rady. To nie było normalne. Ewidentnie to nie było normalne. Wiedziałem. Dobrze, więc gramy w koszykówkę. Albo w czerwone-zielone w dwie osoby. W Squid Game. Tak, udało się. A jeszcze pan może rzucić? To był kurier? Kurier prawdopodobnie jest dobry w koszykówce. I to koniec filmu? I bez żadnego problemu sobie z nim poradziłem? A wiedziałeś, że ja nagrywam w... I co, moi drodzy? Pamiątkowe... <laughs> Teraz się mogę już śmiać. Co to robi na moim biurku? Córko! Pamiątkowe zdjęcie dla was. No i co, jeżeli chcecie więcej, jeżeli się zaśmiejesz, puszczasz film od początku, <laughs> dajcie znać w komentarzach. To jest zajebista seria. Tych filmów jest więcej. Także czekam na was. Mistrzowski łokieć, zostawcie łapeczkę w górę. Hashtag od początku. A czy ty dajesz radę? Tylko nie oszukuj. Napisz w komentarzu. Mistrzowski łokieć. Odcinki codziennie od poniedziałku do piątku o 15 i w weekendy o 10. Trzymaj się.